To co, babci, nagrywamy tak jak w telewizji, tak?
A, ach, Boże, ale co będę nagrywać?
Że ja robię wstęp najpierw.
No, dobra.
Dobra? I to zrobimy w programie Kino Rock.
Aha, dobra.
Dobra? Dobra. To tak się robi tak klaps, nie?
Tak?
No, no zrobi babcia klaps. I start, i start, no.
No, tak?
I, i ja mówię.
I co? No.
Witamy Państwa w programie Kino Rock. Naszym gościem jest wspaniała moja babcia, Teresa Kownacka. Witamy Państwa. Brawo! <laughs> A więc mam pytanie do babci o piosenki partyzanckie.
No.
Idą, idą leśni, drogę leśnym daj, tam gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj.
Bo babcia pamięta te piosenki.
A. Troszeczkę, troszeczkę pamiętam.
I sk- skąd babcia pamięta te, te piosenki?
Co? Partyzantów było bardzo dużo w ten czas. I oni śpiewali, a ja byłam taka nieduża i się pouczyłam. Cicho, to teraz zaśpiewamy.
No to niech babcia zaśpiewa.
Ale, ale ja tak z brzega nie umiem cicho. Bo ładnych chłopaków zabrali do lasu, nie ma się w kim kochać, nie. A sami zostali kulawi, garbaci, że aż nie chce się. To, to taki, cicho jeszcze drugą. Hmm. Cicho, jaka ta druga, zapomniałam. Ale śpiewałam ją.
No.
Zobacz, widzisz? Cholera, ta druga była dłuższa. Hmm. Nic nie mogę. To tak, jako tam.
No dobrze, to, to może babcia opowiedzieć, yy, czy pamięta Niemców jeszcze?
Pamiętam.
Ta wojna była pewna. Nikt nie sądził, że dla Polski potrwa aż pół wieku. Najpierw uderzają Niemcy, później Rosja sowiecka.
To może babcia opowiedzieć o tym?
Pamiętam. Byłam jeszcze taką małą dziewczynką, bardzo mało, było nas pięcioro.
Dwie, cztery dziewczyny i jeden chłopiec. Miał na imię Jezydor, bo u nas się dzieci nie chowali i taki ksiądz Pęski w Lachowie mówi: ochrzcijcie, bo święty Jezydor to był męczennik, on socho orał, pracował ciężko, o jak mnie tu pękło.
Tak?
I proszę ciebie, oni byli na polu, te starsza pasła gęsi, a je, ten brat już orał, Jezydor. A ja poszłam do nich i idę z tego pola, a Niemców cztery e, motory przyjechało do Kełcz i ustali pod piwnicą Rajmonta, zaraz tu we wsi, tu zaraz jak się jedzie do Lachowa, koniec wsi, i się tak patrzą, a ja idę do nich. Wiesz, mała jestem. Idę do nich i mówię, czy oni mają cukierki. A oni nie rozumieli nic po polsku, a te motory to błyskot i od nich, i od motorów.
Mhm.
I proszę ciebie, wreszcie on, ja białą głowę miałam, biały łeb mnie nazywali małą. I proszę ciebie, wzięli mi głaskać za głowę i te cukierki wynaleźli.
No.
Cukierki, ciastka wynaleźli i mnie dali. Ja tam miałam jakiś fartuch czy coś, i ten fartuch. Ale mówię, proszę mi dać dla siostry i dla brata. Oni nie rozumieją.
<laughs> No tak.
Śmieją się i się patrzą do siebie. I wygłaskali mi, a matka w oknie stojała, bo tam zaraz niedługo nasz dom był. A ty byłeś u nas tam w, nie, w Kełczach?
Mm, nie, nie, raczej nie.
Nie. Nie, nie byłeś tam, nie. Byłeś.
Ale ten, ten dom dalej stoi?
To nie, nowy postawili.
No właśnie, to, to nie, to nie, nie.
A nowy postawili, okej taki. I proszę ciebie, matka się bała, oni mnie wygłaskali za to białą głowę i tego, i, i dali mnie, ja fartuszek taki wzięłam sukienkę, <clears throat> i zaniosłam tym, tej siostrze, siostrom. Marysi tu nie było, tylko było nas trzy, bo Marysia to już się urodziła już po wojnie, już po wojnie, ona najmłodsza. <clears throat> No i proszę ciebie, przyszłam do domu, byłam zadowolona, nie mogłam się opowiedzieć, tak jak panów widziałam. Wszyscy eleganckie, motory, błysk i przyjechali i mówili, że się wojna zacznie i tego, i przyjdzie, Niemcy przyjdą i przyszli.
Szucmany byli, a szucmany to wiesz kto to?
Nie.
Szucmany. To są tacy ludzie, którzy tak jak ty byś nie był w, za Niemców nigdzie, tylko Polak, nie? Ale przyłączył się i się jakoś tam może podpisał, czy jakieś tam zeznanie zrobił i, i był takim Niemcem, Schutzmann, jak nazywali.
Mhm. Aha, rozumiem, tak, no, no.
Takie, taki, taki wiesz, Polak, z Polaków to był. Taki był jeden, u Rajmonta był u nas po, po sąsiedzku bez drogę, miał broń i ci mi krowy pasił po takich smugach pod trzebolami, a on chodził z tym. Pistolet chyba miał, ale że ukryci on był. I to Schutzmann był, to Schutzmany. To tak było, jak rzadko, ale trochę było. I pamiętam, Niemców bardzo pamiętam.
A taką sytuację to mi mama mówiła, y, że babci mamę Niemcy pobili.
No, no, tak,
To może babcia o tym opowiedzieć?
tak. Wiesz, co było, Krystianku? To była, był broń, chodziło o broń, o pistolet. Tak, to długa broń nie była, to był pistolet.
Mhm.
I ten pistolet miał taki sulewiak, tych sulechów tutaj to, to stryj, bo jak było dwóch, Janek i, i Bolek, to ten Bolek się ożenił ze Śniarowianką i on o nim wiedział coś.
Mhm.
I to było koło nas, on miał taki ogród i trząsł nawóz. Nawóz trząsł i Niemiec przyszedł z takim psem dużym i tłumacz, bo on nic nie umiał po polsku, ten Niemiec, tylko tłumacz. I proszę ciebie, ten on tłumaczy, gdzie pistolet, żeby mu broń oddać. A ten Bolek mówi, że broń ma Jakub, Jakub ze Staśkiem, Kiełczewiaki. To były kawalerzy takie, ale takie dojrzałe kawalerzy. I proszę ciebie, jak ta matka się usłyszała, że, że Stasiek i Jakub, a to byli matki bracia, tylko To jest z matki, a drugiego ojca. Bo ten Paweł miał trzy żonki.
No dobra, ale do, dojdźmy co, co dalej było, no.
No i proszę ciebie, i co? I później ta matka poszła i ostrzegła, jak oni się schowali w sterce, w sterce, w sterce słomy. I proszę ciebie, ten Niemiec, ten psem i ten Bolek nie mógł znaleźć ich. A matka stojała, żeby była uciekła, to tak, albo do sąsiadki, czy gdzieś tam do przybora. A ona stojała i on, ten Niemiec, aha, po niemiecku do tłumacza mówi, zaprowadź się, skąd ona przyszła. No i my z Izydorem byliśmy na podwórku. I ja już taka walna byłam. I proszę ciebie, przy, przyprowadził, aha, z tego miejsca, a to prosto ona tam była, to te się ukryli.
Mhm.
Skryli i nie mogli jej znaleźć. I proszę ciebie, my prosimy tego tłumacza, żeby nie brał tej matki. Że nie bierz, my mówię, jesteśmy mali jeszcze takie i tego to. A on mówi, ja muszę wziąć, bo ja dostanę, o, o, ze mną się załatwi Niemiec. O taka ci duża tęby wysoki i pies taki duży. A ten pies, on po niemiecku do niego mówił, on wszystko rozumiał.
No, no wyszkolony.
Ten pies. Tak.
No.
I proszę ciebie, to matkę przyprowadzili do tych Kiełczeskich i on dopiero po niemiecku do tłumacza mówi, że się ostrzegła i nie mamy broni. A im chodziło o pistolet chyba, może jeszcze i długa broń była, nie wiem. I proszę ciebie, wzięli się za matkę i za tego Bolka, ale Bolka mniej, a matkę gorzej. Zaczęli garami tłuc, zaczęli pies rwał tu na te i tu miała porwano i rzucał.
No.
A mój Boże, jak ją pobili. A my nie wiedzieli. Myśleliśmy, że on może zaprowadził, ale bicie nie było. No raz ona przychodzi. Przychodzi się, to ją ktoś przyprowadził ją ktoś.
Ale to ją pobił ten Niemiec, tak?
Niemiec, ale i, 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 i drugie jeszcze byli, bo tam nie tylko on jeden był, tylko tam było dużo ich.
Psem, psem szczuł, no. Aha.
I on, i drugie bili. I pies, pies rwał.
No, no i pies, no.
Pies robił interes. I bardzo ją pobili. I ona przyszła I proszę ciebie, pobita tu wszystko, twarz, głowa. Głowy tu nie czuła, ja nie czuję od reumatyzmu, a ona nie czuła od pobicia. I proszę ciebie, ale jeszcze osiem lat żyła. Jeszcze żyła osiem lat. I tak jeszcze przędła, jeszcze ja,
No. To dobrze, że dobrze, że tak się skończyło, nie śmiercią, prawda?
tak, tak.
No.
I proszę ciebie, jeszcze jak Stefan się ukrywał, to do nas go przyprowadzili, przyprowadzili go te Kiełczewiaki, bo to byli też kuzyni, się w zamian pożenili tam jakoś, tam wszystko takie było, wiesz, tego.
Mhm.
No i proszę ciebie, to jeść mu szykowała i łupinami nakrywała, bo ja byłam, ta się ożeniła chyba do Kumelska, a ja, to ona miała szesnaście lat i się ożeniła, zobacz.
No.
Strasznie chłopów chciała.
<laughs>
I proszę ciebie, to ja miałam czternaście, czy może trzynaście. Jakoś byłam młoda, ale matka zawsze jedzenie, wiesz, to tam tego poszykowała i nakryła łupinami czy czymś tam jakoś i nosiła jemu jedzenie do stodoły. I go Kiełczewiaki przyprowadzili i go, wiesz, trzymali. Ale nam nawet nie mówiła. Ja się nieraz pytałam.
A nie mówiła, że partyzant jest tam, tak?
Nie, nie mówiła tego, nie.
No. Czyli dziadek mój.
Dziadek później tak, później to musieli sami domyślili, bo on mówi, że był i poszedł i, i znów przyszedł.
No.
A nikt jego nie prosił, ale on przyszedł.
No, no.
A my zaczęli krzyczeć, czego on przyszedł, będzie tu wyglądał dziurami, przyglądał nas i tego, po co on tego. A później, bracie, ojciec go polubił, matka go polubiła, bo on tak sieczkarnię naprawił, co sieczkę się rżnęło koniom, a ziarno naprawił, teraz wszystko ci robił, wszystko.
No, no. No, no.
Ale to dużo rzeczy. I proszę ciebie, wszystko zrobił, ponaprawiał, szył już, maszynę mu przywieźli i na drągach.
Mhm.
Stolik taki, maszynę. Mnie taką jesioneczkę ładną z takiego towaru zrobił. Ten towar za len wymienili, bo kiedyś nie było towarów w sklepach. Ty nie wiesz, jak kiedyś było. Tylko za len wymieniali. A taki ładny ten towar ciepły, to taką jesioneczkę mnie zrobił. Tak już miałam może z piętnaście, szesnaście lat. I tak szuł, bo od maleńkości szuł, zobacz.
No.
siedemnaście lat miał, to już ten krawiec jego, co jego uczył, mówi: pani Kownacko, szykuję zapłatę, bo trzeba było zapłacić za naukę. Mówi, bo ten, mówi, bo ten e, chłopiec się urodził krawcem, mówi, on tak ładnie szyje, mówi. Już miał do tego dryg widocznie. I proszę ciebie, szył, tak wszystko robił. I ojciec go tak polubił, o Jezu. I matka go polubiła. I taki był, wiesz, grzeczny. My na odpust bryczkę taką mieliśmy.
No to, ale to teraz babcia mi powie. Babcia miała wtedy ile lat? piętnaście? szesnaście?
Tak, tak.
A dziadek mój, y, czyli przyszły mąż, ile miał wtedy lat? Jak się ukrywał jako partyzant?
A to, a to on miał jakieś siedemnaście, osiemnaście, tak, tak, był młody, bardzo młody był.
siedemnaście lat, co nie?
Stefan też chodził, a później młody i taki chrzan, jego cały ten dowodziciel, ale ten chrzan to był zapalczywy, o Jezu. On po prostu bił, strzelał tych, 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 co tam na niego byli, to ruskie.
Mhm.
No i później już sam był też zraniony i się dobił, sam się dobił.
No, ruskich, no. Mhm.
Chrzan. A dziewczynę miał podobno to, jak ten, jak?
Czyli był waleczny, prawda? Waleczny.
Waleczny był, tak.
No i zginął śmiercią bohaterską.
Bohatersko, sam się dobił, tak.
No.
To Stefana był cały ten kierownik, ale mówi, ty się zwolnij, bo cię zabiją. Mówi. Zobaczysz, że mówi, mnie to zabiją też, ale i ciebie. A jak się mówi uwolnisz, to zostaniesz. Ty jeszcze młody, bo on był starszy od, od Stefana.
Wolny świat oddziela się od nas żelazną kurtyną. Zmęczeni walką, spragnieni pokoju, nie poddajemy się.
No tak, a wróćmy do tych piosenek, bo jesteśmy w programie Kino Rock, czyli program muzyczny i interesują nas piosenki partyzanckie.
Aha. A mój Boże, cicho, cicho, nie zapomniałam.
Przypomniała sobie babcia tą drugą piosenkę? No.
Cholera. Ale co to jest, że ja już zapomniałam, a ja pamiętałam to.
A no spokojnie to.
Cicho, cicho. Nie. Ojej, kochany.
To może jakoś inno na rozluźnienie. <laughs> Na poprawę humoru, babciu.
Cicho. Cicho, cicho, ale to było ładne. Ja ją przypomnę, ale później.
No dobrze.
Nie tego. A ty nie możesz coś zaśpiewać?
A ja nie śpiewam. Ja gło- głosu nie mam.
Nie? Tam nie masz.
No nie mam głosu. <laughs> Naprawdę.
Ale ja kiedyś jaki głos miałam. A mój Boże, zabawa była, no już byłam taka panna, to na to zabawę, a te chłopaki przychodzili na zabawę po dziewczyny.
No.
Pomiędzy taki kuzyn przychodził, Kazik taki, przyszedł i pójdziesz teraz na zabawę. Pójdę, ja lubiłam zabawę.
Tylko spojrzeć się w krąg, tyle pól, lasów, łąk, na słoneczku się mieni i lśni, aż porywa i rwie, takie piękne są wsie, lecz piękniejsze są bardziej od tych wsi. Kochane baby, ach te baby, szlek by je łyżkami jadł. Tęgi chłopco w swym ręku lamie sztaby, względem baby jest tak jak to dziecko całkiem słaby. Ach te baby, czem by bez nich był ten świat? Co tu lgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. Gdy ci uda się taka sztuka, to ci jest chwat.
Gdybym miał skarby świata całego, oddałbym dla dziewczyny swej. Ależ cóż, kiedy nie mam nikogo, za nic, za nic skarby są. Ale nie mogę śpiewać, bo wiesz, jaka ja mam język.
No ja rozumiem.
No, bo, bo, ja, bo ja bym śpiewała ci tu ładnie.
No, ale, ale trzeba pośpiewać trochę, co nie? Ale babci, by, było coś takiego wtedy na tych zabawach, że był, była jakaś piosenka, jakaś, co wszyscy ją lubili, ubóstwiali.
Była. Tak, była.
To, to, to taki przebój, tak jak teraz, co nie?
By. Tak, była. Wszyscy śpiewali. A taka e, Szyborowianka to śpiewała, jak ona cicho.
O Jezu kochany, ale jaka ta piosenka była o pieniądzach.
Gdybym miał milion w majątku swym, oddałbym wszystko ze spokojem. Okrągły milion zapłaciłbym, gdybym mógł kupić usta twoje. Gdybym miał złoto, jak Ford je ma, to bym do sklepu dumnie wkroczył i dałbym nawet miliony dwa, gdybym mógł kupić twoje oczy.
Ale co, co przyjdę, to babcia śpiewa całe.
Jak?
<laughs> Mówię, co przyjdę, to babcia całe śpiewa.
Całe piosenki?
<laughs> Tak, tak.
Nie, po kawałku.
No, ale takie, no.
Po kawałku. Ale ja śpiewałam ładnie.
No dlatego o tym rozmawiamy, bo ja jestem bardzo ciekaw takich właśnie.
No, tak.
Szczególnie, szczególnie tych, ty, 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 tych piosenek, tych. Ja bym chciał w ogóle usłyszeć tą muzykę, tam się na chwilę poczuć, co nie? Jak, jak to tam było.
A mój Boże, żeby to teraz była, teraz nie ma.
No.
Teraz chyba na tych harmoniach nie grają.
No, rzadkością jest. Ja byłem ostatnio w, e, w, w, w...
No, coś Matula mówiła, że...
No, gdzie ja byłem, kurczę, gdzie? W Pradze, o, w Pradze, ale to była czeska, no to dawali to czesko, taki folklor.
Aha. A.
A tutaj nie, też, też, też są, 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 są jeszcze, jeszcze i pozdrawiamy wszystkich, którzy śpiewają folklor, <laughs> te zespoły.
Aha. Mhm. Aha.
Także, e, co chciałem powiedzieć? A, by było fajnie, babciu, jak właśnie tak, byśmy się jeszcze raz przenieśli w te miejsce. Jest zabawa, taka naprawdę wesoła zabawa, co nie?
No. Aha.
Te kółko, wszyscy ta, ta, tańczą i piosenki.
Aha.
Wtedy się śpiewało też razem, co nie?
Tak.
To zaśpiewamy jakąś?
Ale jakby jak, jak ja zapomniałam.
Wróćmy, wróćmy. No, ale no to właśnie wróćmy tak wspomnieniami.
O, ja nie wiem. No, różne były. Jezu, to piosenków było bardzo dużo, ja umiałam.
To jakąś ba- babci ulubioną.
Hmm. Ale zapomniałam, zobacz. To, co się stało.
Już nie kocham chłopców żadnych, ani brzydkich, ani ładnych, bo te chłopcy bałamucą, dzień kochają, później rzucą. Miłość była i być musi, bo starego szatan zmusił. Mm-hmm. Takie ci wiesz, pamiętam, ale takie coś nie.
No.
Zobacz, czy pozapominałam.
Nie, babcia doskonale pamięta, na pewno. Tylko to jest tak właśnie, może kamera, mikrofon, co nie?
Nie.
To tak jest może.
A może tak, a może i tak.
<laughs> No, może i tak.
A mój Boże, ale ty chodziłeś po zabawach trochę.
No. Ja takich też, też tak fajnie wspominam te, te z młodych lat.
A Jezu, Krystianek, a jeja, tu młoda jesteś, tu ci się cholera, włosy ładnie, wszystko młodziutka, zęby.
No.
Zawsze ja jak nie umyłam zębów, to nie mogłam usnąć. Wsta wstałam i musiałam umyć zęby, bo nie mogłam usnąć.
No. A ja też tak mam.
No, nie mogłam usnąć.
<laughs> No, ja też. Ja też, no.
A teraz kalectwo takie, ale to już co lata, lata choroba. Ale mój Boże, już to się nie wróci. Jakie te tańce byli. Mm. Ach jej, tylko poganiaj. Porka, ja cię z Gorska taka cholera przychodzili kawalerzy, taki święchop taki przychodził.
No.
A to poganiaj i chyla bracia tańco. Ajej, ajej.
No, a bijatyki były często?
Byli, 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 bilaty, bilaty, bilatyki byli.
To musiały być, co nie? No. Aha, no ale to nie mówmy już o takich rzeczach.
Nie, tak, o tak, w takich rzeczach to nie.
Prawda? O tych wesołych trzeba. No, o tych wesołych.
A Jezu kochany.
A jak babcia myśli, co jest najważniejsze w życiu?
A ja wiem, to jest najważniejsze zdrowie.
Zdrowie, tak?
Zdrowie.
No. No i dbamy o zdrowie.
Jak?
Dbamy o zdrowie.
No, tak.
Co nie?
Ale zobacz, że mówić nie mogę dobrze. A to ja tak nie mówiłam.
No, dobrze babcia mówi.
Nie, nie, uch, nie. Ja mówiłam czysto, tak tego, nie.
Nie no.
Mowę miałam bardzo ładną, a teraz nie.
No i zobaczy babcia, że tak jak, jak te, to zaraz sobie te wszystkie piosenki przypomni. <laughs> Co nie?
<laughs> Ja nie wiem, nie wiem, czy ja przypomnę.
Przy-
Ale cholera tej partyzanckiej nie mogę przypomnieć.
No dobrze, nie, nie będę babci męczył już więcej. Także dziękuję za rozmowę, babciu.
Ty i tak mnie...
I po, porozmawiamy jeszcze, bo ja wiem, że babcia sobie przypomni, ale to może jutro, co nie?
Może jutro, może jutro, bo nie męcz mnie już dzisiaj, bo żebym była...
No. No. <laughs> No, <laughs> ale żebym wymęczył, to co, żegnamy się z widzami Kina Rock?
No,
No to żegnamy.
Tyle jest rzeczy do kupna,
Do zobaczenia w następnym odcinku.
żegnamy, do zobaczenia, proszę.
tyle jest rzeczy na sprzedaż, a ja bym jedno chciał kupić, lecz tego kupić się nie da.
<laughs>
Kupiłbym twoje uśmiechy, kupiłbym twoje spojrzenia, twoje radości, twoje troski, nawet dziewczęce marzenia. Gdyby mi to jakiś sprzedał sklep, tak jak na kartki chleb. Gdybym miał milion w majątku swym, oddałbym wszystko ze spokojem. Okrągły milion zapłaciłbym, gdybym mógł kupić usta twoje. Gdybym miał złoto, jak Ford je ma, to bym do sklepu dumnie wkroczył i dałbym nawet miliony dwa, gdybym mógł kupić twoje oczy.